W tym odcinku przetestujemy sobie słomki do mleka o smaku mieszanki owoców i płatków zbożowych. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie firmę, jest to Quick Milk. Informacja, o jakim smaku są, jest to owocowy. Informacja, ile sztuk, jest to pięć. Skład produktu, wartość odżywczą, gramaturę, datę końca świata i kod kreskowy. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu i przetestowania go. Powiem tak, jest to smaczne, słodkie dosyć. Owoce są dobrze wyczuwalne. Tutaj macie cenę, jest to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny owocowy smak. A tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że nie zawsze czuć smak podczas picia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę siedem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!